Cześć, witajcie na kulinarnym szlaku. Została nam jeszcze jedna restauracja do odwiedzenia dwudziestego dziewiątego sezonu Kuchennych Rewolucji. Właśnie zawitałem do Konina i w tym Koninie zostało nam do sprawdzenia restauracja Bar De Żur. W tym miejscu dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Magda Gessler weszła i z Czarnego Domku zrobiła Bar De Żur. Co w tym miejscu zastaniemy, żeby było w ogóle śmieszniej? Jutro jest emisja odcinka w T V N. Ja tu przyjechałem drugi raz do Konina, bo za chwilę wam pokażę, że w tym miejscu ja już byłem. Byłem tutaj bodajże we wrześniu, ale niestety nie obsłużono mnie. Godziny są bardzo krótkie, czynne tego miejsca, więc nie udało mi się wtedy tutaj zjeść. Czy teraz mi się uda w tym miejscu zjeść i co zastaniemy tutaj w środku? Specjalnie przyjechałem, żeby jeszcze zdążyć przed emisją odcinka w T V N i sprawdzić te smaki. Wchodzę do środka. Jest dzisiaj dwudziestego listopad. Ciepło wcale nie jest. A co zastanę w środku? A z ciekawości zobaczę. Mam nadzieję, że coś ciepłego i rozgrzewającego jest. Chodźcie ze mną, zapraszam na odcinek. Trzęsę się i lekko mi drży ręka. Chodźcie do środka, zapraszam.
Jesteśmy pod barem De Żur, ale godziny otwarcia są bardzo krótkie. Tego baru jest czynny od dwunastej do osiemnastej. Dowiedzieliśmy się dopiero, szczerze mówiąc, na miejscu, trochę zdziwieni jesteśmy. No, byliśmy chwilę po osiemnastej, już nie możemy wejść, więc film z tego odcinka zobaczycie w późniejszym terminie na moim kanale, jeżeli mi się uda do tego Konina dojechać i to sprawdzić. Niestety myślałem, że uda się sprawdzić wszystko, ale zostajemy tak jak jest. Ja jadę dalej i Bar De Żur zostanie na kolejny raz zostawiony. Drzwi są otwarte, ale już wejść niestety do niego nie wolno. Także wszystkiego dobrego, jadę dalej w Polskę.
Karta w restauracji jest tylko jedna, leżąca przy barze i przy tym barze się zamawia, a z Magdy Gessler mamy tutaj gzik de żur, mamy żur z frankfurterką, jajkiem mimoza. Główne to indyk w sosie słodko-słonym, marynowany w pomarańczach. Do tego jest sałata rzymska z melonem i pire pomarańczowe. Zatem sprawdźmy, jakie to są smaki.
Nasze danie już przyszło, zamówiliśmy sobie żurek Magdy z tą frankfurterką i z jajkiem. Żurek jest taki czysty, można powiedzieć wodnisty. Nie ma podtalerza do tego. O. Frankfurterka jest rzucona, jest jajko i on tu jest praktycznie taka sama woda, taka pochlipajka. Jest żurkowy, jest gorący.
Mocny żur, tylko faktycznie brakuje ziemniaków. Tutaj stwierdziliśmy, jak siedzimy, brakuje w nim ziemniaków, trochę takiej treściwości, bo to jedno jajko i frankfurterka to nic. Zamówiliśmy danie Magdy Gessler też, ale z racji tego, że jeszcze dzisiaj czeka nas jedna lokalizacja do odwiedzenia, to wzięliśmy też taki typowy obiad domowy, czyli mielone z ziemniakami i z surówką. To już sprawdzimy w domu, jak to smakuje, dogram wam i wtedy będziemy wiedzieć. I tutaj mamy danie Magdy Gessler, nie pamiętam dokładnie, to jest indyk marynowany w pomarańczach, taka porcja indyka. Ta porcja kosztuje chyba trzydzieści dziewięć złotych. Z surówką. Taki ten indyczek skromny, powiem szczerze. Gorący sos, faktycznie taki pomarańczowy. Mm. Tu jest, jak to Magda mówi, chyba puree. Ja wam w opisie zrobię dokładnie, co jest, bo nie ma karty. To jest tylko w ogóle jedna karta, która się mieści przy barze i tylko z niej można zamawiać, także nie można nawet z tego baru tej karty zabrać. Mało ciepłe, ale, ale dobre. Chyba z marchewką są połączone te ziemniaki, bo z dynią bym nie, nie chcę wierzyć. Czuję melona, sałata. Dobre danie. Takie barowe, ale dobre. Spróbuję tego mielonego. Mimo wszystko. Ładnie pachnie. Ziemniaki trochę wodą przeciągnięte. Mielony dobry. Dobrze zrobiony, widać, że usmażony. Jesteśmy o godzinie dwunastej trzydzieści, lokal czynny od godziny dwunastej, więc są nasmażone wcześniej. Tutaj są takie starsze osoby wokół też siedzą nas, więc widać, że przychodzą typowo właśnie na obiady. Te zestawy obiadowe kosztują dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa złote, pomijając te dania Magdy Gessler. Więc jak na taki, powiedzmy, bar osiedlowy, ja bym się nie czepiał i ja to zaakceptuję. Opuszczam Bar De Żur. Opuszczam Bar De Żur. Szybka, szybkie odwiedziny, ale spróbowałem dania typowo Magdy Gessler. Te dwa dania Magdy Gessler, trzecie, tak jak wam pokazałem na filmie, domowe, te kotlety zabieram do domu, spróbowałem je i próbowałem gzika, z racji tego, że zdradzę wam tajemnicę, przyjechałem tutaj dzień przed emisją w telewizji, w T V N, a przede mną jeszcze jest jedna restauracja z trzydziestego sezonu Kuchennych Rewolucji, więc wszystkich dań nie spróbuję. Jadę do Turku stąd, gdzie Magda Gessler zrobiła nową rewolucję i chcę w tym momencie sprawdzić smaki też w Turku, więc wybaczcie, ale żołądek mam jeden, nie jak Alf z siedmioma żołądkami. Muszę tak zrobić, bo ludzie wchodzą właśnie do baru, więc nie chcę
Nie chcę ich nagrywać. Powiem szczerze, tak jak na taki bar osiedlowy mieszczący się w takim centrum handlowym, trochę mi to przypomina bistro Koszyki w Nowym Tomyślu. Jak tu widzicie, jest takie centrum handlowe. Sorry, że tak was kręcę trochę. O. I tu w środku jest właśnie, znajduje się Bar De Żur. Więc powiem szczerze, jak na takie jedzenie barowe, osiedlowe, bardzo dużo jest w tym momencie starszych osób. Widać, że biorą te dania właśnie dnia za dwadzieścia złotych, więc ja tutaj się nie będę czepiał i do tego miejsca was zaproszę. Dania są naprawdę dobrze zrobione. Takie mankamenty jak brakującego podtalerza pod żurkiem to mogę oczywiście się tutaj przyczepiać, ale do smaku nie będę się przyczepiał. Żurek dla mnie jest zawodnisty, ale smakowo jest dobry. Ja mówię, dodał do niego ziemniaki, żeby on miał ten swój smak, ale myślę, że bez problemu Bar De Żur mogę wam polecić, odwiedzajcie, jesteście w Koninie, do baru De Żur. Zapraszam was. Czarny Domek jest wymieniony. Jak Magda Gessler podeszła, czy ona tę kuchenne rewolucję uznała, czy nie. Ja jeszcze tego nie wiem, jutro będę oglądał też odcinek razem z wami, ale zaglądajcie. Bar De Żur, Konin. Musiałem dwa razy tutaj dojechać. Uff. I to jest, powiem szczerze, dla mnie niełatwo było dojechać tych kilometrów dzisiaj zrobić. Jechałem dwie godziny czterdzieści pięć minut po to, żeby zjeść tutaj w tym miejscu dla was obiad. Więc ja już te smaki znam i zapraszam oczywiście do oglądania tego odcinka. Już was zapraszam na trzydziesty sezon, który zaczynamy w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, bo zaczynam właśnie odwiedzać tę restaurację z trzydziestego sezonu, ale o tym będę opowiadał jeszcze oczywiście na moim kanale. Zapraszam do subskrypcji kanału, zaglądajcie, odwiedzajcie, kosztujcie, smakujcie.